Zmiany w polskim drogownictwie idą w dobrym kierunku. Nadchodzi era asfaltów nowej generacji. Te stare nawierzchnie, tradycyjne, ustępują miejsca tym o lepszych właściwościach, które gwarantują trwałość dróg nawet do kilkudziesięciu lat. Nowe rozwiązania stawiają też na bezpieczeństwo, jakość i niezawodność polskich dróg. Nawierzchnia dróg składa się z kilku warstw. Podbudowy, najniższej warstwy, najczęściej opartej na kruszywie, warstwy wiążącej i ostatniej ścieralnej zbudowanej z betonu lub mieszanek asfaltowych. Niestety asfalt nie jest niezniszczalnym materiałem. Z biegiem czasu rozpada się z powodu na przykład nadmiernego nasłonecznienia, mrozu czy osadów chemicznych, które gromadzą się na jego powierzchni.
My jako drogowcy uwzględniamy kilka stanów granicznych. Przede wszystkim pierwszy to jest zmęczenie, czyli spękania warstw ścieralnych, tych górnych, to co można zaobserwować jeżdżąc samochodem. Kolejne to są deformacje warstw asfaltowych. Później mamy też deformacje w podłożu gruntowym wywołane uszkodzeniem podbudowy. Najczęściej jakie uszkodzenie mamy do czynienia to spękania zmęczeniowe górnych warstw asfaltowych.
Dlatego specjaliści cały czas pracują nad innowacyjnymi rozwiązaniami, które pozwolą na budowę trwałych, odpornych nawierzchni. Naukowcy z Politechniki Świętokrzyskiej testują asfalty, które dają perspektywę dróg bez kolein, wytrzymałych na mróz i uszkodzenia. Nawierzchnie są odporne nie tylko na trudne warunki atmosferyczne, ale też duże obciążenia. Prowadzone przez ostatnie lata prace badawcze zakończyły się sukcesem.
Projekt miał za zadanie poprawić pracę podbudowy w zakresie chociażby jej sztywności. Dążyliśmy do tego w ramach projektu, aby uzyskać takie rozwiązanie, które gwarantuje możliwość bezpiecznego obciążania konstrukcji, eksploatowania konstrukcji nawierzchni drogowej przy ograniczeniu jej sztywności. Naszym zadaniem w ramach projektu było opracowanie takiego spoiwa, opracowanie takiej technologii recyklingu głębokiego, która gwarantuje uzyskanie wysokiej trwałości eksploatacyjnej, ale i umożliwia obniżenie tej sztywności.
Mamy tutaj przykład urządzenia, które generalnie służy do pomiaru dosyć złożonych cech mechanicznych materiałów drogowych, generalnie z uwzględnieniem też efektów czasowych, tak zwanych reologicznych. Dzięki temu, że możemy tutaj wprowadzić pełną sinusoidę obciążenia, możemy w sposób dosyć dokładny przewidywać albo odzorować, co się będzie działo w nawierzchni, na przykład w odniesieniu do prędkości pojazdów.
Taki asfalt zawdzięcza swoją odporność starannie dobranym składnikom. Jego główny atut to duża odporność na spękanie. Nawierzchnie będą w stanie przejąć też większy ruch drogowy. Dzięki technologicznemu postępowi są więc atrakcyjnym rozwiązaniem dla przyszłych inwestycji w drogową infrastrukturę.
My ze swojej strony opracowaliśmy wytyczne stosowania i wykonywania tej technologii, które mogą zostać wykorzystywane przez projektantów do przygotowywania szczegółowych specyfikacji technicznych. Tak naprawdę już jest produkt uwolniony. Jeżeli tylko dany zamawiający będzie chciał zastosować tą technologię, ma wszystkie narzędzia, które umożliwiają mu na wprowadzenie tej technologii do życia.
Nowa technologia budowy asfaltu ma jedną podstawową zaletę. Ogranicza remonty dróg tylko do górnych warstw nawierzchni, bez konieczności ingerencji w podstawę asfaltową, a to z kolei przekłada się na mniejsze nakłady finansowe. Zadowoleni mogą być inwestorzy i kierowcy, bo mniej remontów to mniej utrudnień na drogach.
Jako firma zajmująca się wykonywaniem podbudów w technologii recyklingu głębokiego na zimno, widzieliśmy potrzebę optymalizacji technologii. W ramach tego we współpracy nauki i przemysłu powstały dwie innowacyjne technologie z dedykowanym spoiwem drogowym do wykonywania podbudowy w technologii z emulsją asfaltową oraz asfaltem spienionym. Może to znaleźć zastosowanie w przypadku przebudowy istniejących dróg od dróg gminnych przez powiatowe, wojewódzkie oraz krajowe celem dostosowania ich do nośności stu piętnastu kiloniutonów.
Na razie nawierzchnie asfaltowe polskim kierowcom kojarzą się niestety głównie z koleinami, choć specjaliści próbują znaleźć innowacyjne rozwiązanie tego tematu. Za kilkadziesiąt lat jakimi asfaltówkami będziemy jeździć?
Znaczy w moim przekonaniu na pewno lepszymi niż dzisiaj. No tutaj, jeżeli chodzi o ten element, który Pani wspomniała, deformacji strukturalnych, czyli tych deformacji wynikających, z, pojawiających się, objawiających się jako kolejny, no, oczywiście no, dzisiaj został wyeliminowany w świetle dzisiejszych wymagań, którymi dzisiaj dysponujemy, materiałami, metodami badawczymi. Niemniej jednak muszę Państwa rozczarować, że tej deformacji my się nie pozbędziemy. Możemy opóźnić ten proces, ale go nie jesteśmy w stanie w żaden sposób powstrzymać. To wynika z natury asfaltu.
To nie jedyny projekt realizowany w ramach Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Naukowcy próbują pokonać największy problem związany z trwałością drogi. Uczelnia prowadzi badania nad zbrojeniem warstw asfaltowych za pomocą włókien. Są one dodawane do mieszanki, z której wykonywane są warstwy konstrukcyjne.
Dzięki tym włóknom warstwy konstrukcyjne mają zwiększone parametry mechaniczne, co gwarantuje wydłużoną trwałość eksploatacyjną i odporność, większą odporność na oddziaływanie obciążeń, czyli między innymi na powstawanie deformacji trwałych, tak popularnie nazywanych koleinami. W ramach tego programu dodajemy różne włókna Tak aby dokonać optymalizacji zarówno ilości włókien, jak i rodzaju włókien, żeby otrzymana mieszanka mineralna asfaltowa, w konsekwencji wykonana warstwa asfaltowa nawierzchni drogi charakteryzowała się właśnie tymi znacznie podwyższonymi parametrami w stosunku do tradycyjnych rozwiązań materiałowych.
Pandemia nie zatrzymała inwestycji na drogach, wręcz przeciwnie, to właśnie one stały się impulsem, który być może pomoże w walce z kryzysem. Tylko w tym roku Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zamierza przeznaczyć na projekty blisko dziewiętnaście miliardów złotych. To szansa dla nowych rozwiązań, które polskiemu drogownictwu funduje świat nauki.
Jeżeli chodzi o przyszłość, no dzisiaj są prowadzone w szerokim zakresie badania na temat tak zwanych dróg długowiecznych, tak zwanych perpetual. To jest nowa koncepcja, która pozwala na użytkowanie dróg przez dekady, bez tutaj istotnych uszkodzeń, które mogą się pojawić, tak jak w dzisiejszych drogach.
Eksperci zajmujący się planowaniem takich inwestycji są zgodni, że dróg, po których można poruszać się szybko i bezpiecznie, powinno być więcej. Nie są jednak zgodni, jak takie nawierzchnie budować. Stąd odwieczny dylemat między wyborem asfaltu a betonem. I jedna, i druga metoda ma swoich zwolenników. Gdzie leży prawda? Jak zwykle po środku.